A co, jeśli twój ból głowy to nie tylko ból głowy? A co, jeśli ten niepokój, który ściska ci klatkę piersiową przed ważnym spotkaniem, to nie tylko zdenerwowanie? A co, jeśli przewlekły ból pleców, ten wierny i niechciany towarzysz, nie jest jedynie kwestią złej postawy czy wynikiem dawnego wysiłku? Nauczyliśmy się postrzegać nasze ciała jak maszyny. Maszyny w większości sprawne, ale czasem się psujące. Jakaś część zawodzi, system ma zwarcie. A gdy to się dzieje, nasza reakcja jest natychmiastowa i wyuczona, idziemy do mechanika. Do lekarza, specjalisty, terapeuty. Przynosimy nasz symptom jak uszkodzoną część, kładziemy na stole i prosimy, napraw to. Usuń. Wycisz. Chcemy pigułki, która uśmierzy ból, leczenia, które zlikwiduje uraz, techniki, która uspokoi atak paniki. Chcemy wrócić do normy, do cichego funkcjonowania, do iluzji kontroli nad tym ciałem i kośćmi, które zamieszkujemy. I w tym pośpiechu, w tej wypowiedzianej wojnie przeciwko własnemu złemu samopoczuciu, gubimy wiadomość. Odbieramy telefon krzykiem, odkładamy słuchawkę, zanim padnie pierwsze słowo. A potem dziwimy się, dlaczego dzwoni znowu, coraz głośniej, coraz bardziej natarczywie, aż dźwięk staje się ogłuszający, objawiając się nie tylko jako szum, ale jako załamanie całego systemu. Wielki szwajcarski psychiatra, Carl Jung, zaoferował nam radykalnie inną perspektywę, taką, która przekształca pole bitwy w świętą przestrzeń dialogu. Sugerował, że twoje symptomy nie są problemem. Twoje symptomy są rozwiązaniem, które próbuje się wyłonić. Są desperackimi listami miłosnymi, napisanymi dziwnym pismem, wysłanymi z głębi twojej psychiki. Są zakrwawionymi posłańcami, którzy przebiegli kilometry zapomnianego terytorium wewnątrz ciebie, by w końcu zapukać do drzwi twojej świadomości, błagając o wysłuchanie. A wszystko, co robimy, to strzelamy do posłańca. Nasza kultura uczy nas się rozłączać. Oddzielamy umysł od ciała z precyzją chirurga. Umysł to królestwo myśli, logiki, tożsamości. Ciało to pojazd, zwierzę, które nosimy, często postrzegane jako źródło niedogodności i zdrady. Starzeje się, choruje, męczy. Forsujemy je ponad granice, ignorujemy jego szepty wyczerpania, karmimy je tym, co szybkie, zamiast tym, co odżywia, a potem jesteśmy zszokowani, gdy protestuje. Ten protest to symptom. Pomyśl o języku, którego używamy. Walczymy z chorobą. Zwalczamy infekcję. Pokonujemy raka. To język wojny. A w każdej wojnie pierwszą ofiarą jest komunikacja. Nie zatrzymujemy się, by zapytać nasz ból głowy, co próbuje nam powiedzieć o nieznośnym napięciu w naszej pracy czy małżeństwie. Po prostu unicestwiamy go środkiem przeciwbólowym. Nie pytamy naszego zapalenia żołądka, co w naszym życiu jest tak trudne do przełknięcia czy strawienia.
Neutralizujemy je lekiem zobojętniającym kwas. Nie pytamy naszej bezsenności, o czym próbuje nas utrzymać w stanie czuwania, abyśmy w końcu mogli coś zobaczyć. Zmuszamy ją do milczenia środkiem nasennym. Każdy z tych aktów jest aktem represji, a nie uzdrowienia. To jak zaklejenie taśmą kontrolki ostrzegawczej na desce rozdzielczej samochodu. Światło gaśnie, ale silnik nadal się przegrzewa. Psyche, w ujęciu Junga, jest samoregulującym się systemem dążącym do pełni, do integracji. Nazwał to procesem indywiduacji. To podróż całego życia, by stać się tym, kim naprawdę jesteś, w swojej pełni, integrując nie tylko te części siebie, które podziwiasz i pokazujesz światu, swoją personę, ale także te, które ukrywasz, tłumisz i którym zaprzeczasz, swój cień. A kiedy ta podróż integracji jest zablokowana, kiedy istnieją części nas samych, które są systematycznie ignorowane, psyche musi znaleźć sposób, by zwrócić na siebie naszą uwagę. Jeśli nie słyszymy jej w naszych snach, jeśli nie czujemy jej w naszych niewytłumaczalnych emocjach, jeśli nie widzimy jej w naszych pomyłkach freudowskich czy projekcjach na innych, znajdzie scenę dla swojego dramatu. A tą sceną, bardzo często, jest ciało. Ciało nie kłamie. Jest piwnicą naszej świadomości, gdzie przechowujemy wszystko, z czym świadomy umysł nie chce mieć do czynienia. Złość, której nie pozwoliłeś sobie poczuć wobec szefa, głęboki smutek po utracie marzenia, którego nigdy sobie nie pozwoliłeś opłakać, paraliżujący strach przed porażką, który maskujesz perfekcjonizmem. Te emocje nie znikają. Są energią. A energii nie można zniszczyć, można ją tylko przekształcić. Kiedy nie dajemy im zdrowego ujścia poprzez uznanie i wyrażenie, kondensują się. Stają się gęste, ciężkie i zaczynają krzyczeć w jedynym języku, którego nie możemy długo ignorować, języku fizycznego bólu, dysfunkcji, choroby. Wyobraź sobie przez chwilę możliwość zmiany perspektywy. A co, jeśli zamiast pytać, jak mogę się tego pozbyć, zapytałbyś, czego ode mnie chcesz? To jest przejście od wojny do dialogu. To moment, w którym siadasz do stołu ze swoim symptomem, nie jak z wrogiem, ale jak z enigmatycznym mistrzem. To początek symbolicznego dekodowania. Nawracający ból gardła przed ważną prezentacją. Symbolicznie, co robi gardło? Mówi, połyka, wyraża. Co nie jest wypowiadane? Jaka prawda jest uwięziona, drapiąc, by się wydostać? Może to prawda, że nienawidzisz swojej pracy, ale czujesz się do niej przywiązany. Może to prawda, że nie czujesz się kompetentny, manifestacja syndromu oszusta. Symptom nie jest wadą twoich strun głosowych, to twoja dusza krzyczy. Mów swoją prawdę, albo cię uduszę.
Problemy skórne, takie jak egzema czy łuszczyca. Skóra jest naszą granicą ze światem. To tam my się kończymy, a zaczyna się drugi człowiek. Chodzi o kontakt, granice, ekspozycję. Co cię drażni? Kto działa ci na nerwy, dosu? Wchodzi ci pod skórę? Gdzie twoje granice są naruszane, albo gdzie boisz się być naprawdę widzianym? Widoczne zapalenie jest odzwierciedleniem wewnętrznego podrażnienia, bitwy granicznej toczącej się poziomie psychicznym. Przewlekły ból lędźwiowy. Dolna część pleców daje nam wsparcie, pomaga nam nosić ciężar. Jakie ciężary nosisz, które nie są twoje? Ciężar oczekiwań twojej rodziny? Odpowiedzialność finansową za wszystkich wokół? Poczucie winy za przeszłe decyzje? Twoje ciało dosłownie ugina się pod ciężarem, który jest w swej istocie emocjonalny i egzystencjalny. To nie ma na celu unieważnienia fizycznej rzeczywistości bólu czy choroby. Przepuklina dysku jest prawdziwa. Zapalenie jest prawdziwe. Ale podejście jungowskie zaprasza nas do zadania pytania, jaka jest historia za historią? Jaka nierównowaga psychiczna stworzyła idealne środowisko, aby ta fizyczna słabość zamanifestowała się z taką siłą? Uzdrowienie staje się więc procesem dwuręcznym. Jedna ręka dba o fizyczność z pomocą nowoczesnej medycyny i jej cudów. Druga ręka zanurza się w symbolikę, w znaczenie. Jedno nie unieważnia drugiego, uzupełniają się. Istnieją niezliczone przypadki, szeptane w korytarzach głębokiej psychoterapii, udokumentowane w psychosomatycznych studiach przypadków o niezwykłych transformacjach. Kobieta, której wyniszczająca astma, dusząca ją od dzieciństwa, zaczęła drastycznie ustępować, gdy w końcu zebrała odwagę, by opuścić opresyjne małżeństwo, środowisko, które dosłownie nie pozwalało jej oddychać. Menedżer, którego straszliwe migreny, zmuszające go do wycofania się do ciemnego pokoju, ustały, gdy porzucił karierę, której pragnął jego logiczny umysł, ale którą odrzucała jego twórcza dusza. Ból głowy zmuszał go do robienia tego, czego desperacko potrzebował, wycofania się z fałszywego świata, który zbudował, i zanurzenia się w ciemności, by znaleźć bardziej autentyczne światło. Oni nie walczyli z symptomem. Wysłuchali go, uszanowali jego przesłanie i odpowiednio zmienili swoje życie. A symptom, jego praca jako posłańca zakończona, mógł w końcu odpocząć. Jak więc zacząć tę rozmowę? Jak nauczyć się słuchać tego symbolicznego języka ciała? Jung dał nam do tego potężne narzędzie, zwane aktywną wyobraźnią. To nie jest zwykłe marzenie na jawie. To świadomy i celowy proces dialogu z nieświadomymi częściami twojej psychiki. To akt odwagi i pokory. Możesz zacząć w prosty sposób. Znajdź cichy moment i miejsce, gdzie nikt ci nie będzie przeszkadzał. Zamknij oczy. Weź kilka głębokich oddechów, pozwalając swojemu ciału się zrelaksować. Teraz skieruj swoją uwagę na swój symptom.
Nie analizuj go, nie oceniaj. Po prostu go poczuj. Gdzie się znajduje? Jaki ma kształt, fakturę, kolor, temperaturę? Nadaj mu formę, nawet jeśli wydaje się to absurdalne. Czy twój niepokój to kula zimnego metalu w klatce piersiowej? Czy twój ból pleców to rozżarzony do czerwoności pręt? Czy twoje zmęczenie to szara, ciężka mgła? Gdy już masz obraz, choćby mglisty, spróbuj z nim porozmawiać. Możesz to robić w myślach lub, co jeszcze potężniejsze, pisząc w dzienniku, dając głos obu stronom. Zacznij od prostych pytań. Kim jesteś? Czego ode mnie chcesz? Dlaczego tu jesteś? A potem czekaj. Słuchaj. Odpowiedź może nie przyjść w jasnych słowach. Może przyjść jako uczucie, zapomniane wspomnienie, inny obraz. Kobieta, która praktykowała to ze swoją przewlekłą migreną, zobaczyła obraz małej dziewczynki, skulonej w kącie, cicho płaczącej. Rozmawiając z dziewczynką, zrozumiała, że to część niej samej, jej wrażliwość, jej potrzeba opieki, którą tłumiła przez dziesięciolecia w imię bycia silną kobietą, jakiej wszyscy oczekiwali. Jej migrena była skumulowanym krzykiem tego zaniedbanego dziecka. Uzdrowienie nie przyszło z nowego leku, ale z nauki opieki nad tą wewnętrzną dziewczynką, z pozwolenia sobie na wrażliwość, na prośbę o pomoc. Inną techniką jest bezpośrednie słuchanie ciała. W ciągu dnia rób przerwy na skanowanie ciała. Usiądź w ciszy na 2 minuty i po prostu podróżuj mentalnie po swoim ciele, od stóp do głów. Gdzie jest napięcie? Gdzie jest rozluźnienie? Gdzie jest ból? Gdzie jest drętwienie? Nie próbuj niczego zmieniać. Po prostu obserwuj, z ciekawością naukowca i współczuciem przyjaciela. Ach, cześć, napięcie w moim ramieniu. Widzę cię, kropka. Ten prosty akt świadomego rozpoznania jest głęboko potężny. To jak powiedzenie swojemu ciału, słucham. Już z tobą walczę. Oczywiście, ta droga nie jest łatwa. Napotyka na zaciekły opór naszego ego, naszego racjonalnego umysłu, który wyśmiewa ideę rozmowy z bólem głowy. Zmusza nas do konfrontacji z niewygodnymi prawdami o naszym życiu, naszych związkach, naszej pracy. O wiele łatwiej jest wziąć pigułkę niż przyznać, że nasze małżeństwo powoli nas zabija. Prościej jest obwiniać genetykę niż wziąć odpowiedzialność za nieprzeżyte życie, które gnije w nas. Ten proces wymaga cierpliwości. Odszyfrowanie wiadomości może zająć trochę czasu. To jak nauka nowego języka. Na początku łapiesz tylko pojedyncze słowa. Z praktyką zdania zaczynają nabierać sensu. W końcu stajesz się biegły. I wymaga to radykalnego współczucia dla samego siebie. Odwracasz całe życie uwarunkowań. Będą dni, kiedy znów strzelisz do posłańca. Wybacz sobie.
Po prostu zacznij od nowa następnego dnia. Podróż integracji cienia i słuchania ciała nie jest jednorazowym wydarzeniem, ale ciągłym procesem, tańcem na całe życie. Co ostatecznie daje nam ta perspektywa? Głębokie pojednanie. Pojednanie z naszym ciałem, przekształcając je ze zdradzieckiego wroga w mądrego i lojalnego sojusznika. Pojednanie z naszym bólem, postrzegając go nie jako bezsensowną karę, ale jako przewodnika, wezwanie do domu. I, co najważniejsze, pojednanie z najgłębszymi i najbardziej zaniedbanymi częściami nas samych. Każdy symptom, gdy jest uszanowany i zrozumiany, staje się bramą do pełni. Ból, który odczuwałeś jako ograniczenie, okazuje się mapą do twojej własnej duszy, wskazującą dokładnie, gdzie potrzebne jest uzdrowienie, która część ciebie musi zostać sprowadzona z ciemności do światła świadomości. Symptom to fragment twojego prawdziwego ja, wygnany, który puka do drzwi, prosząc o ponowne przyjęcie. Obejmując go, słuchając jego historii, nie tylko łagodzisz fizyczny dyskomfort, stajesz się bardziej cały, bardziej autentyczny. Angażujesz się w najświętszą pracę, jaką może wykonać człowiek, budowanie własnej duszy. Choroba przestaje być katastrofą, a staje się inicjacją. Podróż przez nią, pielgrzymką. A uzdrowienie, wspomnieniem tego, kim zawsze byłeś, swojej wspaniałej i złożonej całości. Następnym razem, gdy pojawi się symptom, zatrzymaj się. Oddychaj. Zanim pobiegniesz do apteki, pobiegnij do wewnątrz siebie. Pochyl się i szepnij do swojego bólu, do swojego niepokoju, do swojego zapalenia. Zapytaj ze szczerością i otwartością: wiem, że jesteś posłańcem. Jestem gotów słuchać. Jaka jest twoja wiadomość? Twoje ciało nie jest przeciwko tobie. Desperacko próbuje być dla ciebie. Jedyne pytanie, które pozostaje, brzmi, czy słuchasz?